Dziś jest ostatni dzień z Audi A7. Dzisiaj ten samochód oddaję do nowego właściciela. Dzisiaj żegnam się z moim daily, z moją A7, które muszę przyznać, że było najlepszym daily, jakie miałem do tej pory. No ale po kolei. Z tego, co mi przynajmniej wiadomo, moja A7 była pierwszym w Polsce zamówionym A7 hybrydowym z oznaczeniem 55 TFSIe, co oznacza ni mniej, ni więcej 367 koni mechanicznych, 500 Nm, więc jakby nie patrzeć, całkiem żwawe auto. W zasadzie osiągi, parametry bardzo blisko modelu S7. No i to już Wam mówiłem w filmie, którym prezentowałem Wam moją A7. Możecie tutaj sobie kliknąć w rogu, zobaczyć to wideo. Parametrami ten samochód jest naprawdę blisko S7, jeśli chodzi o przyspieszenie, jest też blisko V6 benzynowej, jeśli chodzi o przyspieszenie i tak dalej. Natomiast jest od szczególnie V6 benzynowej dość daleko, jeśli chodzi o spalanie, ponieważ przez okres tych 73 tysięcy ponad kilometrów, jakie tym samochodem przejechałem, moja średnia spalania to 7,5 litra, więc można powiedzieć, że bliżej diesla niż benzyny, a mamy tutaj w końcu benzynę. Co prawda tylko 2.0, no ale silnik elektryczny robi swoje i jak na tak duży, tak ciężki, bo ważący ponad 2100 kg samochód, naprawdę robi to robotę, no bo 7,5 litra to całkiem sensowny wynik, przynajmniej w mojej opinii, ale może macie inną, chętnie ją poznam. W każdym razie A7, tak jak tutaj stoi, ona oczywiście tak z fabryki nie wyjechała. Po pierwsze, cały samochód pokryty jest folią, również z wnękami. Jest to folia Avery Dennison w kolorze Hope Green. Jest taki satynowy metalik, który zależnie od padającego światła, zależnie od warunków oświetleniowych, wygląda trochę inaczej. Czasem jest bardziej złoty, czasem jest bardziej zielony. Ogólnie jest to taka złota zieleń, można powiedzieć. Mi ten kolor od razu bardzo się spodobał, kiedy tylko zobaczyłem go na próbniku. No i już wiedziałem, że jak odbiorę A7 wtedy w 2020 roku, to będę chciał taki kolor mieć. No i mam. I do tej pory wygląda naprawdę świetnie. Jedyny minus tej folii po ponad 2,5 roku użytkowania tego samochodu to to, że w porównaniu na przykład do folii PWF Platinum, czy do Oracala, czy do Hexisa, który mam na innych samochodach, czy do Apy, ta folia jest cieńsza. Po prostu widać odpryski, zdarzyły się miejsca, gdzie jakiś kamień uderzył, folia wzięła to na siebie, gdzieś się przecięła, przerwała. Na R8, gdzie mam PWF-a na przodzie, gdzie R8 jest jeszcze niższa, ten przód powinien w mojej opinii łapać więcej kamieni. Nie ma odprysków żadnych, a R8 ma przejechane ponad 30 tysięcy kilometrów, więc też mogłoby się coś znaleźć, szczególnie że jeżdżę nią po różnych górskich drogach, jeździmy nią na Tasty często, w zasadzie zawsze nią jeżdżę na Tasty, czy to były Alpy, czy to były polskie góry, czy czeskie góry, czy Słowacja, czy gdziekolwiek indziej. No i tam wiadomo, ten żwirek często po zimie, szczególnie tak jak teraz byliśmy na otwarciu sezonu Tasty, tego żwirku było sporo, no i R8 nie ma kompletnie ani jednego zadrapania, zerwania folii od kamienia, nic takiego się nie wydarzyło.
Tutaj na zderzaku, na masce kilka takich miejsc niestety jest. To, co natomiast w pełni spełniło moje oczekiwania, to felgi 21 cali Concaver, których używam jako felg letnich. Zimówki fabryczne 20-calowe leżą już w bagażniku, no bo dziś razem za siódemką odjeżdżają do nowego właściciela. Jeśli chodzi o wnętrze, no to ja w zasadzie jeździłem sam. Zaraz zresztą zobaczycie, jak wygląda fotel, który jest teraz ładnie odświeżony. Na fotelu od nowości, na całej skórze, na całym wnętrzu była ułożona ceramika, więc ta skóra naprawdę zachowała swój wygląd, wygląda w zasadzie jak nowa. No tylna kanapa teraz jest złożona, bo są tam koła letnie, koła zimowe właściwie, więc nie zobaczycie jej, ale naprawdę jakościowo tam nie siedział praktycznie nikt nigdy, <laughs> więc można powiedzieć, że tylna kanapa jest nowa. I ogólnie jeśli chodzi o wnętrze Audi, to muszę Wam powiedzieć, że ten samochód naprawdę wygląda bardzo, bardzo dobrze. On się w ogóle nie zestarzał, ta skóra nie zaczęła się świecić. To się często dzieje w różnych skórzanych wnętrzach, że one zaczynają się świecić, są jakieś problemy, ta skóra się naciąga i tak dalej. Tutaj nie ma nic takiego miejsca. Fotel jest ładnie naciągnięta, skóra jest tak, jak wyglądała, kiedy samochód odbierałem. Jeśli chodzi o deskę rozdzielczą, wszystko jest pokryte skórą i również tam nic się nie wydarzyło, nic się nie świeci, nic się nie błyszczy. Skóra wygląda tak, jak wyglądać powinna. Nie będę Wam tutaj opowiadał o wyposażeniu w A7, no bo to wszystko pokazałem Wam w dwóch filmach, które zrobiłem z moim A7, kiedy je odebrałem, kiedy je zrobiłem, kiedy było gotowe do pokazania. Natomiast teraz mogę tak podsumować, że jeśli chodzi o tematy obsługowe za siódemką, jeśli chodzi o jakieś kwestie serwisów, awarii i tak dalej, no to z tym samochodem nie działo się w zasadzie nic. Były tak naprawdę tylko dwie przygody. Jedna, padły mi zegary wirtualne i musieli mi je wymienić. Po prostu pojawił się taki duży czerwony trójkąt i zegary nie działały. Więc pojechałem na serwis, wsadzili nowe, to tam trwało kilka dni i sprawa była załatwiona. Natomiast drugi problem był trochę bardziej skomplikowany, no chociaż ostatecznie to też nie było nic wielkiego. Tam sytuacja była taka, że system pokazywał mi, że jest usterka układu napędowego, że coś jest nie tak i wyłączał mi możliwość korzystania z silnika elektrycznego tak całkowicie, jakby, że było wyszarzone to pole, które normalnie jest na zielono, to jest elektryk, na pomarańczowo to jest benzyna. Nad obrotomierzem, na takim wskaźniku wykorzystania mocy, ten elektryk całkowicie był wyszarzony, nie było tego. No i musiałem udać się do serwisu. Okazało się, że to był jakiś temat z wymianą ładowarki, pokładu jakiegoś sterownika i tak dalej. Podobno Audi gdzieś znało ten temat, więc zlecili wymianę tego. Fakt faktem, auto stało dość długo w serwisie, no bo około miesiąc to troszkę zajęło. No ale po zrobieniu tego to było jakieś około 25 tysięcy kilometrów temu, czy czy 20, coś takiego, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale od tej pory kompletnie nic się nie dzieje. Samochód jeździ, samochód przyspiesza, wszystko działa perfekcyjnie, żaden błąd od tamtego momentu się nie pojawił, więc myślę, że po prostu jakaś wada fabryczna, skoro Audi znało temat i do aut, które są produkowane teraz, faktycznie wkłada inne ładowarki, no to z tamtymi musiało być coś nie tak. W każdym razie nowy właściciel dostanie ładowarkę poprawioną, samochód w perfekcyjnym stanie, więc pod kątem układu hybrydowego naprawdę tutaj nie mogę się do niczego przyczepić. Ogólnie przez cały czas użytkowania A7 tak naprawdę nie mógłbym się przyczepić w tym samochodzie, jeśli chodzi o dynamikę, jeśli chodzi o spalanie i tak dalej, do niczego, jeśli chodzi o układ napędowy. Zawieszeniowo też jest bardzo fajnie, bo A7 jest takim, według mnie, idealnym połączeniem komfortu z precyzją prowadzenia. Ten samochód w trybie automatycznym prowadzi się raczej tak dość miękko, bardziej jak limuzyna, natomiast w trybie Dynamic wszystko się utwardza. Oczywiście mamy też tryb Individual, gdzie też możemy sobie to utwardzić. Tutaj nie ma pneumatyki, ale mamy zawieszenie ze zmiennym stopniem tłumienia, więc możemy te amortyzatory sobie trochę utwardzić, zmiękczyć, to wszystko według naszych preferencji i faktycznie w trybie Dynamic nawet na bardziej ciasnych łukach można się pobawić. Wydaje mi się, że A7, jeśli ktoś szuka głównie jazdy na wprost, wygodnej, ale dynamicznej, to się sprawdzi, ale jeśli ktoś będzie chciał pojechać na bardziej krętą drogę, pojedzie w Alpy czy gdzieś indziej w górę, nawet jakieś Karkonosze, no to też, kiedy włączy sobie tryb Dynamic, będzie mógł się tym samochodem trochę pobawić i też będzie czuł fan z jazdy. Zresztą ja siódemką byłem w lutym w St. Moritz, kiedy jechaliśmy na Tasty Ride na Ice Trip. Tam też pokonaliśmy w zasadzie dwie przełęcze, trzy przełęcze w zasadzie, dwie w Szwajcarii, jedną w Austrii. A7 sprawdziła się perfekcyjnie. Oczywiście to nie jest precyzja R8, oczywiście to nie jest precyzja Mini GP też w ogóle, bo to jest bardzo krótkie auto, bardzo sztywne, to w ogóle nie w tym kierunku. Natomiast jeśli chodzi o dużą, niemal 5-metrową limuzynę, która jest przede wszystkim wygodna i tak dalej, no to naprawdę A7 sprawdziła się znakomicie również w takiej jeździe po górskich przełęczach. No dobrze, więc przejdźmy powoli do podsumowania A7, żeby tego filmu niepotrzebnie nie przedłużać. Jeśli chodzi o plusy i minusy, to zacznijmy może od tej gorszej strony A7, bo taka chyba będzie mniej i to myślę, że też może Was bardziej ciekawić, więc pierwszy minus to w mojej opinii może być waga, no bo ten samochód, tak jak wspomniałem, waży około 2100 kg, natomiast jest to niemalże 5-metrowa limuzyna, naprawdę bardzo komfortowa, bardzo wygodna, która ma bardzo dużo miejsca w środku, więc ta waga może być jakoś usprawiedliwiona, szczególnie kiedy spojrzymy na to, że nowa C-klasa w AMG waży też ponad 2100 kg, więc jakby nie patrzeć, C-klasa jest znacznie mniejsza od A7. Również ma dwulitrowy silnik, ma jeszcze mniejszą baterię, o ponad połowę mniejszą niż to, co ja mam tutaj, a waży więcej.
No cóż, w takim razie czy waga A7 jest wysoka, czy po prostu dożyliśmy chorych czasów, kiedy samochód sportowy tego segmentu właśnie jak C-klasa waży jakieś chore liczby? Nie mnie to oceniać, ale czekam na Wasze zdanie, bo według mnie coś tutaj jest naprawdę mocno nie tak. Tutaj jeszcze można to usprawiedliwiać, a tam w mojej opinii trochę niekoniecznie. Jeśli chodzi o kolejne elementy, które mogłyby wyglądać lepiej w A7 w wersji hybrydowej, no to brakuje tutaj kilku opcji wyposażenia, których po prostu nie da się kliknąć, choćbyście chcieli. Ja tu wsadziłem w zasadzie wszystko, co chciałem, poza hakiem, bo go nie potrzebuję, poza grzaniem tylnej kanapy, bo tak jak wspomniałem, nikt tam zupełnie nie jeździł. No i poza head-upem, którego tak naprawdę za bardzo nie lubię w samochodach, przeważnie nie używam, jeśli jakieś testówki mam, które to mają, to zwykle to wyłączam. Tak naprawdę ten samochód ma chyba wszystko, dało się wsadzić. Dało chyba się jeszcze dołożyć, z tego co pamiętam, Night Vision, ale to też sobie odpuściłem, no bo jeśli jadę w nocy głównie autostradami, nie jeżdżę jakimiś leśnymi drogami po nocy tym samochodem, więc nie było raczej sensu tego dokładać. W każdym razie to, czego nie dało się dołożyć, a to, co bardzo chciałem dołożyć, to przede wszystkim wentylacja foteli, która z jakiegoś powodu, kiedy w RS-ach mamy fotel wyglądający identycznie tak samo, albo w S7 na przykład, no to tam po pierwsze mamy więcej kolorów tapicerki, taką bordową skórę ładną można wziąć, którą bardzo chciałem, ale nie dało się, dlatego wziąłem szarą. No i mamy tam opcję wentylacji fotela. Dlaczego w tym samym fotelu w A7 nie ma wentylacji, która jest możliwa w S7, czy w Q8, czy w SQ8 i tak dalej?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Tak naprawdę chodzi o dopłatę do tej S7, która, co ciekawe, z zewnątrz nie różni się kompletnie żadnym elementem, ponieważ po tym, jak dołożyłem sobie ten ładniejszy ładniejszą dolną część tylnego zderzaka, o tak to powinienem powiedzieć, no to ten samochód wygląda tak samo, bo pełny S-Line w A7 wygląda identycznie jak S7. Ten samochód nie różni się niczym właśnie poza tym elementem, gdzie mamy fejkowe końcówki układu wydechowego. Super pomysł Audi. To jest naprawdę też jeden z wielu, z niewielu tak naprawdę minusów, ale no to wygląda po prostu głupio. Natomiast lepsze jest to niż takie dziwne wybrzuszenia i takie zarysowania tylko kształtu wydechów, jak mamy na przykład w Mercedesie, bo w standardzie jest tu coś takiego. Wygląda jakkolwiek akceptowalnie, ten standardowy jest okropny według mnie, więc od razu, tak naprawdę od razu po zakupie, od razu przed odbiorem mi go jeszcze na etapie wydawki założyli i zdjęli i założyli ten z S7. Wracając do elementów, których nie da się wziąć, a chciałoby się wziąć, no to nie możemy w tym samochodzie wziąć też pneumatyki. I tutaj ciężko mi powiedzieć, czy chodzi o to, że ona przez układ hybrydowy by się nie zmieściła, czy dodałaby za dużo wagi, czy stałoby się jeszcze cokolwiek innego. Nie wiem, tutaj na to pytanie nikt tak naprawdę nigdy mi tak oficjalnie nie odpowiedział. Z tego, co się dowiedziałem w Audi, no to niby chodzi o ten układ hybrydowy, ale czy chodzi o miejsce, czy chodzi o wagę, tego już Wam nie powiem. Więc są takie pewne ograniczenia, które Audi trochę na siłę wprowadza, żeby segmentować te modele. Rozumiem segmentowanie A7 wobec RS7, które wyglądają inaczej, RS7 jest szersza i tak dalej, jest ten RS, który jest zupełnie innym samochodem. No ale S7, która wygląda tak samo i segmentowanie głupiego fotela, żeby tutaj nie miał wentylacji w wersji fotela typu S, musiałem wziąć fotel komfortowy, który jest naprawdę okropny, jest tak brzydki, tak kompletnie nie pasuje do tego auta. Rozumiem go w A6, rozumiem go w A8, ale w tym samochodzie kompletnie mi on nie leżał, więc nie byłem w stanie tego przeżyć. No tam mamy też masaż, więc jak komuś na tym zależy, no to okej, proszę bardzo. Natomiast mi ten fotel kompletnie nie pasował do A7. No i z minusów to byłoby tak naprawdę na tyle, więc podsumowując, pewne braki w wyposażeniu, dziwna segmentacja właśnie, którą robi Audi, no i też śmieszny zderzak tylny, który ma wydechy podwójne z dwóch stron oczywiście, ale one są schowane pod spodem, więc jedyny ratunek, żeby wyglądało to jakkolwiek, no to założenie tego dyfuzora z S7, który i tak ma fejkowe wydechy, no ale chociaż wygląda jakkolwiek ładnie. Przechodząc do plusów, których jest znacznie więcej, no to tutaj, żeby nie przedłużać, mogę na szybko wymienić spalanie, komfort, wygląd, bo ten samochód, pomimo tego, że jest już kilka lat na rynku, chyba 5, jeśli dobrze pamiętam, od 2018 roku, no to wciąż wygląda w mojej opinii naprawdę ładnie. Animacje świateł, cała technologia Matrix LED, tutaj mamy światła Matrix HD, które świecą fenomenalnie w nocy, naprawdę, widzicie wszystko. Jak chcecie, możecie jeszcze dołożyć laser. O właśnie, tego nie dobrałem, no bo ten laser też włącza się w takich specyficznych warunkach, że tak naprawdę mało co go używacie, ale jeśli byście chcieli, no to jest naturalnie taka opcja. Więc komfort, światło, o tym powiedziałem, wyposażenie, wykończenie, tutaj naprawdę przy wzięciu pełnego pakietu ze skóry naturalnej do wnętrza, ten samochód wygląda naprawdę ładnie, wygląda przyjemnie, wszystkie w środku mięciutkie, mamy naprawdę fajne materiały. I tu jest jeszcze jeden taki błąd w konfiguracji, który można powiedzieć, albo no taka znów głupota w segmentowaniu Audi, bo jeśli wzięlibyśmy na deskę pakiet karbonowy, żeby mieć ładne wykończenie z karbonu, no to wtedy tunel nie jest z karbonu, tylko mamy takie wielkie piano black przez całą długość koło skrzyni, koło cup holderów, wszędzie jest piano. No wygląda to tragicznie i nie chcecie wiedzieć, jak to by wyglądało po tygodniu, 2 miesiącu czy 2,5 roku szczególnie. I ja tylko z tego względu nie brałem pakietu karbonowego, tylko wziąłem pakiet szczotkowanego aluminium, no bo szczotkowane aluminium wygląda tak, że deskę mamy całą z aluminium i tutaj też mamy aluminium. Przy karbonie Audi tego nie jest w stanie zrobić. Nieważne, czy weźmiecie A7, S7, RS7, zawsze macie przy karbonie piano black, co jest jakoś naprawdę idiotyczną decyzją. No i niestety to mnie przed tym ładnym karbonem we wnętrzu powstrzymało.
Ostatnimi zdaniami kończąc już, muszę Wam powiedzieć, że A7 to naprawdę było moje ulubione daily, to było moje najlepsze daily, jakie miałem do tej pory. A co potem? Potem był plan na elektryka, teraz w zasadzie miał wjechać elektryk, ale plany trochę się zmieniły. O tym Wam opowiem przy odbiorze nowego samochodu, bo też takie wideo dla Was planuję. Powiem Wam, dlaczego zdecydowałem się na to, na co się zdecydowałem, dlaczego nie ma tego elektryka, dlaczego nie poszedłem w innego elektryka, skoro tamten się wysypał. No ale to już w kolejnym materiale. A ja czekam na Wasze opinie, dajcie znać, jak podoba Wam się moja A7, dajcie znać, jak podoba Wam się oklejenie, jak podoba Wam się ogólnie ta bryła, czy ten samochód się, tak jak w mojej opinii, w Waszej również, nie zestarzał. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Dzięki za oglądanie. No i życzę powodzenia w użytkowaniu A7, szczęśliwej jazdy nowemu właścicielowi, a z Wami widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!